Witajcie, nazywam się Szczepan Królikowski. Będziemy śpiewać, będziemy uczyć się, jak wydobywać z siebie dźwięk. Jeśli mówimy o śpiewaniu, to najważniejszym, co powinniśmy wiedzieć, to nasza postawa. Nie możemy być zgarbieni, nie możemy chować głowy w ramionach, dlatego od razu prostujemy się, stajemy na dwóch nogach, najlepiej ręce układamy wzdłuż naszego ciała, wyciągamy jedno ucho do góry, drugie ucho do góry. Teraz staramy się, aby jedno i drugie, drugie ucho wyciągnąć do góry i przez to będziemy mieć plecki proste. Jeśli będziemy mieć taką postawę, wszystko nam się uda. Całe śpiewanie będzie dużo łatwiejsze. Jeśli będziemy stać w ten sposób, to nie spodziewajmy się zbyt dobrego efektu. Dlatego, moi drodzy, teraz stajemy na dwóch nogach, ręce układamy wzdłuż ciała, wyciągamy jedno ucho mocno do góry, teraz drugie, a teraz staramy się za uszy do góry wyciągnąć, tak żeby nasza szyja i nasze plecy były proste. Pamiętajcie też, aby nasza broda nie wysuwała się do przodu. Zobaczcie, jak to wygląda. Śpiewanie z tak wysuniętą brodą na pewno nie będzie nam pomagać. Dlatego brodę wsuwamy tutaj i jeszcze raz. Jedno ucho do góry, drugie ucho do góry. Wyciągamy się za uszy do góry i już mamy proste plecy. Jeśli myślicie, że leżę po to, by odpocząć, to się grubo mylicie. Moi drodzy, kolejnym zadaniem na kształtowanie naszej poprawnej postawy podczas śpiewania jest dobre ćwiczenie, aby położyć się na podłodze. Kładziemy się na podłodze na plecach, podchodzimy nóżkami pod tyłek, ręce kładziemy wzdłuż ciała, przyklejamy naszą szyję do podłogi, głowę przyklejamy do podłogi i teraz sprawdzamy naszą ręką, czy uda się włożyć rękę pod plecy. Jeśli jest taka możliwość, to źle leżymy. Wyciągamy rękę, przyklejamy całe plecy do podłogi, całe plecy i sprawdzamy ponownie, czy uda się włożyć rękę. Jeśli nie uda się włożyć ręki pod plecy, to znaczy, że dobrze leżymy. Jeszcze raz. Głowę przyklejamy do podłogi, szyję przyklejamy do podłogi, przyklejamy całe nasze plecy. I teraz dobrze zapamiętajcie ten układ. Jeśli mamy plecy proste, szyję przyklejoną do podłogi, to znaczy, że na stojąco będziemy bardzo dobrze śpiewać. Jeszcze raz. Głowa przyklejona do podłogi, szyja przyklejona do podłogi, plecy przyklejone do podłogi. Sprawdzamy ręką, czy uda się włożyć rękę pod plecy. Jeśli się udaje, to znaczy, że źle leżymy. Przyklejamy plecy i zapamiętujemy taką postawę, taką pozycję. Następnie, gdy wstaniemy, musimy odwzorować tą pozycję na stojąco.
Spotykamy się za chwilę. I już stoimy. Moi drodzy, próbujemy jeszcze raz przypomnieć sobie, czego powinniśmy przestrzegać podczas śpiewania. Po pierwsze, to poprawna pozycja. Stoimy na dwóch nogach, plecki mamy proste, przypominamy sobie, jak leżeliśmy na podłodze, przyklejamy całe plecy do podłogi. Wyobrażamy sobie ściany za naszymi plecami, przyklejamy nasze plecy do, do niej, przyklejamy naszą szyję i naszą głowę. Ręce trzymamy wzdłuż ciała naszego. Kolejnym dobrym ćwiczeniem na rozgrzanie tej części naszego ciała jest porobienie kilku kółeczek ramionkami w tył. Dlatego energicznie kręcimy ramionami do tyłu, parę razy do przodu, ale więcej razy w tył. Po to kręcimy w tył, aby uzyskać ten efekt, czyli ramiona w dół, ale nie przed sobą, ponieważ musimy mieć ramiona też na tej samej płaszczyźnie co nasze ciało. Dlatego kręcimy w tył, w dół i zostawiamy nasze ramionka. Szyję wyciągamy za jedno ucho do góry, za drugie ucho do góry. Wyobrażamy sobie, że mamy szyję taką długaśną jak żyrafy. Ręce wzdłuż ciała, plecy proste i dopiero tak przygotowani możemy przejść do śpiewania. Do zobaczenia.